Jest kilka miejsc w Warszawie, których adresu podawać nie trzeba, żeby się z kimś umówić. Na patelni, pod rotundą, pod kolumną. I zakładając, że osoba, z którą się umówiliśmy, niespecjalnie się spóźni, to raczej nie poświęcamy więcej uwagi tej rotundzie czy kolumnie. A może szkoda, bo czasami te obiekty mają do powiedzenia bardzo ciekawe historie.
I dzisiaj opowiemy Wam właśnie o kolumnie. Kolumn w Warszawie są pewnie setki lub tysiące, ale tylko jedna spośród nich bywa pisana przez wielkie K. Kolumna Zygmunta. Obok pomnika Syrenki, Pekinu, czyli Pałacu Kultury i Nauki, jest nieoficjalnym symbolem Warszawy. Wizerunek kolumny znajduje się na pocztówkach, filmikach youtuberów, w logo różnych warszawskich firm, na obrazach malarzy, jak mało który obiekt w mieście. Co więcej, pewnie większość z Was kojarzy, że stojący na niej Zygmunt III odegrał niebagatelną rolę w dziejach Warszawy. Innymi słowy, kolumnę kojarzy chyba każdy warszawiak. I dlatego dzisiaj chcielibyśmy na nią spojrzeć nieco inaczej. Zamiast skupiać się na napisanych i opowiedzianych już po stokroć historiach, pozwolimy kolumnie samej opowiedzieć własną historię. A historia ta jest absolutnie fascynująca.
Sam kamień oczywiście milczy, ale przyjrzyjmy się pomnikowi, a konkretnie jego formie. Gdyż już sam kształt pomnika, jaki nadali mu architekci, ma do nas przemawiać. Kolumna. I to jest pierwsza ciekawa rzecz. Bardzo często można usłyszeć, że jest to pierwszy nowożytny świecki pomnik w formie kolumny w Europie. Tutaj, w naszej redakcji, jest delikatna rozbieżność, czy na pewno tak jest.
Kolumna jest najstarszym nowożytnym pomnikiem osoby świeckiej w formie kolumny w Europie.
Ale nawet jeśli przyjmiemy, że to właśnie tak jest, to brzmi to jak jakaś niszowa kategoria, jakaś konkurencja, w której nikt nie startuje. Coś jak liczba pierogów zjedzonych w ciągu 60 minut w kategorii kobiety waga do 56 kg. Ale historia widzi to nieco inaczej. W połowie XVII wieku umieszczenie króla Zygmunta na kolumnie faktycznie spowodowało straszliwą awanturę. Udało się wywołać jednocześnie skandal i religijny, i dyplomatyczny.
Jeżeli się zastanowić, no to faktycznie. Gdy ktoś stoi na kolumnie, to znaczy, że stoi wyżej niż wszyscy inni. Można powiedzieć, ponad światem śmiertelników. I dlatego w starożytnym Rzymie na kolumnach stawiano figury cesarzy, bo cesarze przez długi czas byli uznawani za bogów. Zaś po tym, jak oficjalną religią Rzymu stało się chrześcijaństwo, cesarzy z kolumn pozrzucano i zastąpili ich święci Piotr i Piotr.
Paweł!
Co? Akcja.
I faktycznie, kolumny były przeznaczone dla strefy sakrum, dla świętych, dla Matki Boskiej, dla Jezusa Chrystusa. Nieopodal kolumny Zygmunta przy kościele świętej Anny na krakowskim Przedmieściu stoi malutka, zaledwie o jeden rok starsza, pochodząca z 1643 roku, kolumna Matki Boskiej z Dzieciątkiem Jezus. Fundator kolumny Zygmunta, ówczesny król Władysław IV, następca, a zarazem syn Zygmunta III, który i tak już był skonfliktowany z papieżem o to co zwykle, czyli wpływy i pieniądze, tak ostro starł się o kolumnę z nuncjuszem papieskim, czyli można powiedzieć ambasadorem papieża w Polsce, że król nuncjusza po prostu wydalił z kraju, co w języku dyplomacji jest już komunikatem pozawerbalnym, siarczystym policzkiem.
Dlaczegoż więc Władysławowi tak bardzo zależało na kolumnie, żeby ściągać na siebie gniew Rzymu? W zasadzie po co Władysławowi była kolumna w ogóle potrzebna? Tak naprawdę chodzi o coś zupełnie prozaicznego. Kolumna była narzędziem. Narzędziem, które nieodzownie potrzebne jest każdej władzy, żeby mogła trwać, czy to dotyczy rzymskich cesarzy, czy francuskich Ludwików, choć chyba najbliżej jej do straszących z płotów i banerów twoich kandydatów do Sejmu, czy tam Pałacu Prezydenckiego. Kolumnę poświęconą swemu ojcowi Zygmuntowi ufundował syn, Władysław IV. Ale inny Zygmunt czekał w kolejce na to, że zostanie wybrany na króla w wolnej elekcji. Był to królewicz Zygmunt Kazimierz, jedyny ślubny syn Władysława IV, który tą kolumnę zbudował, a zarazem wnuk Zygmunta III. Król Władysław chciał w ten sposób zagwarantować, że szlachta obierze jego syna na króla, a dynastia będzie mogła trwać. A więc kolumna była narzędziem propagandowym i miała zobrazować, jak wspaniałym rodem są Wazowie oraz jak wielkiego imiennika potomkiem jest młodziutki królewicz. Jak wiemy, do elekcji Zygmunta IV nie doszło. Ambicje dynastyczne Władysława zostały przecięte śmiercią jego syna w wieku jedynych 7 lat.
Wróćmy więc do tego, co Władysław chciał nam za pomocą kolumny przekazać. Bo pomnik sławi Zygmunta, nie tylko windując go na poziom do tej pory zastrzeżony dla świętych, ale też opisując jego rozliczne sukcesy. Na szczęście wszystko jest opisane prosto i dosłownie na tablicach.
Honori et pietati sacra statuam Hansigismundo III Flavis. Nie będę udawał Greka, że umiem po łacinie.
No dobra, to jednak po polsku. Czci i przywiązaniu poświęconą kolumnę Zygmuntowi III Władysław IV z rodu miłości talentów syn. Czyli kolumnę wystawił król Władysław IV, żeby uczcić pamięć swojego ojca, króla Zygmunta III. A cóż to był za ojciec? Z woli ludu, król Polski, a z prawa dziedzictwa król Szwecji, pogromca Moskali i Turków. A gdyby tego było mało, To mimo, że bez przerwy przez całe panowanie zajęty był gromieniem wszelkiego wroga, to tak naprawdę król miłował pokój. No po prostu wymarzony władca. Taki król, można powiedzieć z całą pewnością, że zapisał się złotymi literami w polskiej historii. Nieprawdaż? W dosłownym tego słowa znaczeniu. Przenieśmy się więc na chwilę do wnętrza Zamku Królewskiego.
W jednym z niezliczonych przedpokojów królewskich apartamentów na zamku, tak zwanej sali Canaletta, wiszą wspaniałe widoki przedstawiające Warszawę w wieku XVIII. Zostały one zamówione przez króla Stanisława Augusta, żeby pokazać, jak niesamowicie rozwija się Warszawa pod jego panowaniem. I aż trzy z nich ukazują kolumnę Zygmunta. A więc i Stanisław August doceniał rolę, jaką odgrywała w krajobrazie Warszawy. Przyjrzyjmy się zatem temu obrazowi, na którym jest ona najlepiej widoczna. To jest widok na krakowskie przedmieście z nieistniejącej dziś Bramy Krakowskiej. W tym miejscu jest dziś plac zamkowy, a w powierzchni placu jest uwieczniony przebieg dawnych murów obronnych i bramy. Kolumnę widzimy więc od tyłu, ale to nie szkodzi, bo to, co najważniejsze, widać wyraźnie. Dzisiejsza kolumna to wiele odcieni szarości. Tymczasem w wieku XVII i XVIII trzon kolumny był soczyście różowy, zaś sam król mienił się złotem. Podobnie zresztą z kapitelem kolumny i jej bazą, zaś dokonania królewskie faktycznie były zapisane złotymi literami. W pobliskim Muzeum Warszawy znajduje się wersja skrócona, to jest model kolumny, ale pozbawionej samej kolumny, samego trzonu. I może to zniekształca nieco kształt pomnika, ale kolorystycznie tak to właśnie wyglądało. Oryginalna kolumna była złoto-różowo-czarna.
Taka kolorystyka dziś może wydawać się nieco egzotyczna, ale w połowie XVII wieku, w dobie baroku, lubowano się w kontrastujących zestawieniach kolorów. A jednocześnie kamienie zwane wtedy marmurami właśnie w tych kolorach były dostępne w kraju. Różowy zlepieniec, użyty w kolumnie Zygmunta, zwany Zygmuntówką lub marmurem chęcińskim, wydobywano w Czerwonej Górze pod Kielcami. Zaś czarny wapień, zwany marmurem dębnickim, wydobywano w Dębniku pod Krakowem. Przyjrzyjmy się staremu trzonowi kolumny leżącemu obok zamku nad trasą WZ. W jednym miejscu kamień jest wciąż wypolerowany do soczystego różu, w większości jednak raczej szarawy. W XIX wieku podczas kolejnych remontów kolumny wymieniono stary, zerodowany, poszarzały i spękany trzon na nowy, zaś złoto, jeżeli cokolwiek z niego zostało, pozbyto się go.
Ale przecież to daleko nie koniec przejść kolumny Zygmunta.
Jeżeli znów spojrzymy na tablice zdobiące cztery strony kolumny, okaże się, że z tyłu wisi nadliczbowa piąta tabliczka. Skromna, zawieszona nieco inaczej i jako jedyna napisana po polsku, a na niej odlane w spiżu stoi, że kolumnę wystawił Zygmuntowi III towarzysz prezydent Bolesław Bierut.
I to też jest prawda. Kolumna podzieliła losy zniszczonej przez Niemców Warszawy i w trakcie Powstania Warszawskiego w nocy z 1 na 2 września 1944 roku została zestrzelona z działa czołgowego w ramach planowego niszczenia symboli polskiej kultury. Tak więc można by pomyśleć, że kolumna jest w całości rekonstrukcją. To chyba nawet nie byłaby żadna niespodzianka, bo każdy Polak słyszał o tym, że podczas II wojny światowej warszawska Starówka została niemal doszczętnie zniszczona. Ale czy na pewno zniszczona oznacza zupełnie unicestwiona?
Pozwólmy znów przemówić samej kolumnie, dlatego że jeżeli przyjrzymy się jej bliżej, to okaże się, że jej cokół pokryty jest szarymi plamkami. Przy bliższej inspekcji można zauważyć, że to nie są gumy do żucia, a plomby i łaty. Te łaty wypełniają dziury po kulach. Dziury, które przecież nie powstały po wojnie. A więc cokół w dużej mierze przetrwał. Na gzymsach nad kapitelem kolumny okaże się, że kamień jest częściowo w różnych kolorach. Częściowo szary, częściowo niemal czarny i tak jak wszędzie na Starym Mieście. Tyle kamienia po prostu, ile dało się użyć jeszcze raz, zostało wykorzystane. Ale część, potłuczona upadkiem, była całkowicie do wymiany.
Trzon. Przedwojenny trzon kolumny leży tuż obok tego najstarszego, oba 50 metrów od kolumny Zygmunta. Jest strzaskany w trzech miejscach. To tutaj uderzył pocisk, który obalił pomnik. No i wreszcie najważniejsze, co z posągiem króla?
Można powiedzieć, że posąg miał szczęście, bo spadł na plecy, na których ma płaszcz, a więc jednolity, solidny kawał metalu. Potłuczoną statuę trzeba było połatać oczywiście, przytwierdzić na nowo szablę i mogła wrócić na swoje miejsce, na miejsce, na którym stała od 300 lat.
Kolumna Zygmunta III jest najbardziej warszawskim z warszawskich pomników. Jest Warszawą w pigułce. Dla wielu ludzi na przestrzeni niemal 400 lat jej istnienia miała znaczenie symboliczne, dla każdego inne. Kolumna została zbudowana po to, by być symbolem wielkości dynastii Wazów. Zburzona, bo była symbolem polskiej kultury. I zrekonstruowana, by stać się symbolem odbudowy kraju przez władzę komunistyczną. Dziś z kolei jest symbolem Warszawy i na powrót cieszy oczy mieszkańców i gości naszego miasta.
To jest historia, którą przygotowaliśmy dla Was dzisiaj. Jeżeli Wam się podobało, to polubcie nasz filmik i zasubskrybujcie kanał. Jeżeli nie widzieliście naszego debiutu, to jest odcinka o innym pomniku, czyli Syrence, to kliknijcie w linkę, która właśnie się powinna była pojawić.
Do zobaczenia.